Nic, tu chyba nie ma innych przejść. Na prawo mamy dyrektora, który na nas tylko czeka. Na lewo już byliśmy, Lumosa ogarnęliśmy, to wbijamy do środka. No nie, ten dureń! No spieprzaj stąd!
Myśleliśmy, że cię już nie zobaczymy, Irytku.
Jeszcze na sam koniec się musiał wpierdzielić.
Zbroja wygląda nieprzyjemnie.
Co powiecie, bachory? Chcecie się zabawić?
A, z tobą na pewno. Czemu masz włosy w nosie, brzydalu?
Rictusempra! Glacius!
No, zamrażamy go tym razem.
Rictusempra! Glacius!
Nie jest dobrze.
To spieprzaj stąd, jak nie jest dobrze.
Rictusempra!
Stańcie, ostrzegam.
Rictusempra!
No. Co mu tam?
Nie jest.
Naramiennik chyba mu zwinął. Nie, tarczę mu chyba zabrał teraz, tak.
Harry, on rzuca pochodniami.
No. Obsrał się.
<laughs> I po kłopocie. Dobra robota, Harry.
Dobra, robota Harry.
Dzięki. Było całkiem fajnie.
Może trochę przesadziliśmy. Patrzcie, jak płacze.
Ja, on i płacze.
Nie martw się. Szybko wróci, by nas znów denerwować.
Słyszałem kartę. Tylko gdzie? Nie, kociołki. Chodźmy tu i pójdziemy sobie od razu na 7. piętro.
Gwiazdeczka.
Gwiazdeczka. Wbijamy tu.
Harry, podejdź tu!
Gdzie to było? Gdzie oni to mieli? Nigdzie nie podchodzę.
Fortuna Major.
Oni mieli tu na lewo. Cześć Fred, cześć George.
Cześć Fred, cześć George.
Ha, wiedziałem. Biermy.
O, ładna karta. Za taką cenę to okazja.
Stówkę bieremy.
Brzmi nieźle. Kupuję.
Biorę. Dobra, hasła do portretów. Po to przyszedłem.
A tak, to hasło prowadzi do niezmiernie ciekawego tajemnego miejsca. Ani mrumru.
To jeszcze będę musiał szukać tych sekretów.
Jasne, kupuję to.
A bo to jeszcze za te... A w sumie to za kociołki było, a nie za dynie chyba.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
12, ale dobra.
Jasne, kupuję to.
Właśnie dostałem to hasło.
Mam nadzieję, że mi styknie.
Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
Za 12.
Brzmi nieźle. Kupuję.
George, czy na pewno chcesz to sprzedać?
George. Nie. Też za 15, jaka burżuazja.
Dobra, biorę to.
A tak, to hasło prowadzi do niezmiernie ciekawego tajemnego miejsca. Ani mruru.
Nie mru, mru. Ile mamy?
Dobra, biorę to.
38.
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone.
Ile nam zostało, bo nawet nie wiem.
Wyglądasz jednak na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
3? Czy 8 ich miało być? Nie wiem, ile mi tam. Kurna, 20.
Brzmi nieźle. Kupuję.
Bez jajec, że mi braknie.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
U, 25. To będę musiał tu kupić za te.
To niezwykle cenna karta ze sławnymi czarownicami i czarodziejami.
Za fasolki.
Sprzedaję ją z prawdziwą niechęcią.
Dynie.
Świetnie, umowa stoi.
Bierzmy, co się da.
Właśnie to dostaliśmy. Ładne, nie?
Troll górski.
W porządku.
Pamiętam, jak mnie atakował w jedynce.
Naprawdę nie powinniśmy sprzedawać tego tak tanio. To znakomita karta.
No to po co sprzedajecie, co za durnie?
Świetnie, umowa stoi.
Uwolniliśmy od tej karty Draco Malfoya.
No to dajcie mi ją za darmo, a nie sprzedajecie.
Dobra, biorę to.
Właśnie to dostaliśmy. Ładne, nie?
Ładne, ładne. Za 200 ślimak jakiś.
Umowa stoi.
Teraz tak. Karty. Czemu nie pokazuję ogólnie, ile ich mam? Brakuje nam dwóch haseł do portretów. Tu mamy wszystko. 18 dnia będzie mi za 40 potrzebne. Kurczę, no. Tu mam wszystko. Co mi brakuje? Tu mi brakuje 10, 5, tu mi jednej brakuje. No kurczę, karty premiowe. Dobra. Oni już nie mają. Musimy sobie te kociołki kupić, tylko za ile oni to będą opylać?
Musisz to sobie sprawdzić.
Za 50, kurna.
Umowa stoi.
Dobra, myślę, że warto i tak.
A to jest prawdziwe cacko.
Nie możecie mi... To jest głupio, bo powinien mieć jakiś licznik, ile chcę naraz kupić, a nie za każdym razem.
Świetnie, umowa stoi.
To się bardzo dobrze sprzedaje.
Słuchaj, jak oni stękają.
Lepiej kup, zanim nam zabraknie.
Umowa stoi.
Są tak popularne, że nie nadążamy sprowadzać do sklepu.
Ale kupujemy. No zaraz, zróbmy tak.
Dobra, biorę to.
Idźmy do tego
Przykro mi, Harry.
hasła.
Masz za mało kociołkowych piegusków.
Aha, bo on jest za 25. Dobra. Czyli do 25 dobijemy i zobaczymy, ile potrzebuję na te ostatnie.
Popatrz, Fred. Mówiłem ci, że Harry ma wyśmienity gust.
Albo wiem, co zrobimy.
Świetnie, umowa stoi.
Najpierw sobie pójdziemy na te sekrety.
Popatrz, Fred. Mówiłem ci, że Harry ma wyśmienity gust.
Dobra, kupimy sobie jeszcze te dwie. I na pewno za tymi portretami, co są hasła, tam pewnie będą jeszcze jakieś
Brzmi nieźle, kupuję.
Cudo.
te kociołki.
Nieprawdaż, Harry?
Brzmi nieźle, kupuję.
Tak. Weźmy sobie to jeszcze jedno hasło.
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone. Wyglądasz jednak na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
Dobra, biorę to.
25. Po ile to?
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Za 30 pewnie, tak. Czyli musimy 30.
Jeden z krukonów powiedział, że skompletował swoją kolekcję kart dzięki magicznym zadaniom.
Musimy 30 uzbierać kociołków.
Szczęściarz, prawda?
Idziemy do tego portretu na wprost.
Fortuna Major.
Chyba mam do niego hasło.
Poliglota.
Poliglota. Okej. O, mam już jeden.
Rictus Sempra. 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 Spongifus.
Do góry. Aha.
Depulso.
Żeby użyć tu tego. Ej, ja chcę tu. No, tu jeszcze jest sekrecik.
Alohomora.
Ale homora, kurna. Wow! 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 Jaka jazda! I po co ja kupowałem te... Oho! Ale tu ładnie się można nachapać.
Depulso.
Trzyma.
Depulso.
Oj, Hermiona, coś ty narobiła.
Alohomora.
No pazie moje, zbierajcie fasolki. Oh yeah! Już jest 21. Pewnie już później będę nadmiar miał. Wracamy. No to co? Idziemy szukać gdzie indziej.
Hej, Harry! Chodź tu!
Nigdzie nie idę. To sprawdzamy sobie jeszcze każde piętra.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i
A, tego akurat nie mamy.
Depulso.
George'a.
Co za peszek.
Depulso.
Jest tylko szóste piętro i nie ma nic więcej, ale głupie. Co jest na piątym? A, do grubasa.
Dumny guzik.
Dumny guzik! Coś że... A wiedziałem, że tutaj buraki będą. Tylko jednej się nachapał. Jak spieprzyły?
Depulso.
A reszta gdzie?
Dumny guzik. A. Yeah, bitches!
Alohomor! Depulso! Depulso!
To inne przejście. Komu dyniowe paszteciki? O i teraz mogę wam powiedzieć, że przez sporo nie było, w ogóle nie wrzucałem odcinków, ale to było spowodowane, tu byłem w Krakowie na pikniku Gier Offline, później oczywiście na PGA i niestety.
Alohomora! Depulso!
Dobra, idziemy dalej na niższe piętro. Które to będzie czwarte? Czwarte. U, nie byliśmy tu jeszcze.
Harry, podejdź tu!
Depulso! Alohomora!
Hej, Harry!
Co macie dla mnie? O. Co masz?
Zbierasz karty? Mam bardzo rzadki egzemplarz.
Dawaj go.
Świetnie, umowa stoi.
To świetny interes, Harry.
Zobaczmy, co jest za Bertim Botem.
Bibelot.
Bibelot jest.
Alohomor! Alohomor!
I to tyle. Nie, jest Spongify. I karta jeszcze. Jeszcze do góry. O. Już mamy 38. Jak ja głupi byłem, że to kupowałem. Dobra, co tam masz jeszcze? Jaki ryj.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Chcę!
Jasne, kupuję to.
54.
Proszę bardzo, Harry.
Harry. No, twórcy mogli pomyśleć.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
To by się przydał taki suwak. I kupuj.
Dobra, biorę to.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia.
Wybrałbym sobie liczbę. A tak ty nie, trzeba się męczyć.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jasne, kupuję to.
Biermy, już mi się do niczego to nie przyda.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
Dobra, chodźmy dalej. Nic nie ma. Nie, to nie. Co masz?
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
A chcesz dostać w ryj? Bo za 10 tylko.
Brzmi nieźle, kupuję.
To świetny interes, Harry.
23 karty jeszcze mi zostały.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Chcę.
Dobra, biorę to.
Ciesz się tą kartą.
Jeszcze 2200 fasolek i tak nie mam na co wydawać.
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
Jako? Morgana Le Fay.
Świetnie, umowa stoi.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia.
Dobra, styknie jak na razie. Na zdrowie. A co ja sobie kichłem? To przecież trzecie piętro! Zakazane.
Alohomor.
O!
Depulso.
Sala chyba, nie? Nie wiem, czy jak wejdę? Nie, chyba mogę. Gówno jest. Nawet czaszki nie można wziąć. To nudy w tej sali. To idziemy na drugie. Tylko nie pamiętam, czy to coś było. A myśmy już tu byli. Nie, ale hasła do portretów, nie? Tu jest. Lunatyk.
Depulso.
O, widzę, Spongify tu będzie.
Depulso. Spongifus.
Spungifus. Z dwóch stron, dzięki. I dwa naraz.
Alohomor. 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 Spongifus.
Pewnie do karty dojdziemy na sam koniec.
Rictus sempra. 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 Rictus sempra.
No wpadaj tam. Jak się odbił.
Rictus sempra. Rictus sempra. Spongifus.
Yeah! I kark połamany. No, na tym piętrze chyba wszystko, nie było więcej. Mi się zdaje. Nie było. Wracamy. To oczywiście jest ale brzydka. Dyrdy mały.
Lumos! O ciup, to ja to wszystko mam porozwalać. Co z tego będę miał? No i co? Idzie, no i no i no i no i. Na dół tam coś jest. Chodźmy na dół. Nie wiem, czy tu najpierw. Aha, coś czuję, że zaraz mnie tu coś dorwie. Albo i nie. Chodźmy na górę. Ej, skąd to się tu wzięło, jak tego tu nie było? A ja jak głupi kupowałem kociołki. Tu? A nie? A, to tyle. Zostaje nam pierwsze piętro. Tylko nie wiem, czy... A nie, tu jest wyjście na... Ten, to nie. Zobaczymy tu jeszcze na dole, czy jest coś ciekawego. Nie, tu chyba już nic nie było. Nie, dobra. Wiem, że jeszcze w lochach chyba był jeden portret.
Ej, Harry, chodź tu!
No chciałbym, ale za długo to trwa, nie handluję.
Lumos!
Tu jest.
Zębatka.
Niebozeus. Jest i karta.
Spongifus. Alohomora.
Te, a tamci co? Się obijają.
Spongifus. Alohomora.
No dwa razy. Ale... <laughs>
Alohomora. Spongifus.
Ej, ale ta karta była chyba wyżej, jak dobrze pamiętam. No nie, to tu mnie tam podrzuci, dobra.
Alohomora. Spongifus.
Karta. Mhm, chochliki. Z drugiej strony też.
Rictusempra. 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 Rictusempra.
Karta? Ej, ej. Ej, pozdro, że jeszcze raz muszę tam...
Spongifus.
Nie wiem po co mi to, ale dobra.
Spongifus.
Nie wziąłem wszystkich. Kij z tym. Tylko 50 fasolek warte.
Hej, Harry! Chodź tu!
Nie chcę. Jeszcze tu.
Gesundheit.
Co?
Luma.
Co?
Alohomora.
Gesundheit.
Alohomora.
A co to znaczy?
Alohomora. Rictus Sempra.
Gesundheit.
Rictus Sempra.
E? A jest most. A, wiedziałem.
Rictus Sempra. Rictus Sempra.
To by było za fajne, jakbym sobie mógł tak przejść po prostu.
Rictus Sempra.
Aha.
Rictus Sempra. Rictus Sempra.
No wpadaj.
Rictus Sempra. Rictus Sempra. Rictus Sempra.
Hello.
Alohomora. Alohomora.
Ale humora.
Alohomora.
Karcioszka.
Alohomora.
No i to chyba tyle. Nie mam więcej portretów, jak dobrze pamiętam. Pójdziemy jeszcze kupić ten portret i będziemy kończyć. Portret, hasło do portretu. I trzeba będzie kończyć tą przygodę naszą.
Gwiazdeczka.
Fortuna Mayor.
Hej, Harry! Chodź tu!
Fortuna Major. Cześć Fred, cześć George.
Siemano.
Nie powinniśmy właściwie tego sprzedawać.
Bierzemy tylko hasło.
Prowadzi do bardzo tajemnego miejsca.
No, to było które chyba szóste piętro, nie? Jedno niżej.
Jasne, kupuję to.
No. Kart jeszcze nie, to jeszcze mi nie stać na to.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska.
Muszę wszystkie karty uzbierać.
Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
Dobra, a czemu jak jestem kilometr od was, dalej was tak samo słyszę głośno?
Fortuna Major.
Chyba że to tu nie mogłem iść.
Poliglota.
Byłem tu. Co jest?
Poliglota.
What the fuck?
Poliglota.
No. Ale nie, tu byłem czy nie byłem? Halo? Byłem tu, co za głupek. To jednak było te szóste piętro.
Hej, Harry!
Nie chcę pohandlować.
To.
Kichawka.
Kichawka. Coś mi wyskoczy. Uwaga. Hello. Hello. No i co? A tu.
Depulso.
Okej.
Spongifus.
Czyli idziemy w górę.
Depulso. Alohomora.
Okej. Okej.
Spongifus. Depulso.
Ja chcę tylko karty, nic więcej.
Spongifus.
Zarył głową o strop.
Depulso. Depulso. Depulso.
A. Deszcz!
Spongifus.
Łe.
Depulso. Depulso.
Ło, będzie sieka.
Depulso. Depulso.
Pada, pada, pada. A ja głupi kupowałem kociołki, chociaż tu są ich tysiące. Nie no, przesadzam. Oczywiście.
Spongifus.
I do karty! Tu będzie karta. Musi być. Halo. Dzięki. No i więcej matka nie miała! Co ja kurna encyklopedia? Tyle tomów.
Depulso. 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 Depulso.
Szczekają jak psy.
Depulso.
Taki wał. Ja chcę jeszcze jedną kartę za to, za wysiłek. Idziemy. Ech. Przydałyby się te karty, no. Pokazałbym wam tą kozacką ostatnią. Czemu sobie tędy nie... Będzie szybciej chyba będzie. No.
Uff, trochę świeżego powietrza.
Ach, jestem skonany. Właśnie skończyłem szukać sekretów na błoniach.
<laughs> Skonana.
Znalazłem też sporo kociołkowych piegusków.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Chcę, wszystko ci oddam, bylebyś mi dał wszystkie karty.
Umowa stoi.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
65, jeszcze 15.
Hej, Harry! Chodź tu!
Idę, idę.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Umowa stoi.
Proszę bardzo, Harry.
Chcę kupić, tak, chcę.
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
Jasne.
W porządku.
Ciesz się tą kartą.
Cieszę się każdą jedną.
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
Nie.
Dobra, biorę to.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
Już każę, że mi dyń brakuje, a on będzie potrzebował nie wiadomo ile.
Pani Kochanka właśnie skompletowała swoją kolekcję kart.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Brzmi nieźle.
Ej, ten gościu ma inny fryz, ale twarz ma identyczną jak tamci inni.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
Tamci mieli czarne.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
Brzmi nieźle. Kupuję.
Jeszcze 10.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia.
Jeszcze 10. Ja chcę wiedzieć, jaka jest super Harry na niej będzie, to jest na pewno.
Zbierasz karty? Mam bardzo rzadki egzemplarz.
Świetnie, umowa stoi.
Ej, bo mi się skończyło zaraz dynie.
To świetny interes, Harry.
Halloween. Synek. No bez jajec. Skończyło się. Ej, gdzie ja idę, jak oni tu są przecież? Ale dobra, ja bym jeszcze chętnie pokupował już na zakończenie. Gdzieś oni tam w środku byli.
Ach.
Bez jaj, że od nich już nie mogę nic kupić. Dobra, olać to. Najwyżej kiedyś to sam przejdę i powiem wam, co tam była za karta. Chyba że wiecie, ale to jest pewne, że wiecie. Idziemy do profesorków.
To dobrze.
Siemano.
Chcecie jeszcze raz rzucić okiem na listę osiągnięć?
No chyba wszystko wykonałem.
Proszę bardzo.
5, 10, 5, 5, 5, 71 na 80, ale to nie jest obowiązkowe. No i co?
Wszystkim wam należą się gratulacje. Zaliczyliście trzeci rok.
Hurra! Idziemy pić!
Po prostu wyśmienicie.
Powinniście być z siebie naprawdę dumni. Wykazaliście się wielką odwagą, pomagając Syriuszowi i Hardodziobowi.
Ej, ale McGonagall o niczym miała nie wiedzieć.
I zachowujcie się przyzwoicie podczas letnich wakacji.
No nie fapajcie tyle.
Gratulacje, trzeci rok nauki został ukończony.
Gdy ekspres Hogwart przywiózł Harry'ego i przyjaciół na stację King's Cross, Harry przypomniał sobie coś, co powiedział profesor Dumbledore.
Wierzysz, że ci, których kochamy, naprawdę nas opuszczają? Nie sądzisz, że najsilniej odczuwamy ich bliskość, gdy coś nam grozi? Twój ojciec żyje w tobie, Harry, i pojawia się, gdy go najbardziej potrzebujesz.
Jaki pejzaż. No. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobała wam się ta seria równie dobrze jak poprzednie. No jak mówiłem, zobaczymy, co z czwartą częścią. Myślę, że miniemy ją. Może kiedyś ją wykonamy, przejdziemy całą, ale myślę, że do piątki się udamy i będziemy kontynuować w Harrym Potterze i Zakonie Feniksa. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się do kolejnych serii. Pa, pa.